Witaj na kanale Medytujmy. Dzisiejsza medytacja na poprawę życia ma za zadanie inspirować Cię do zmiany i dodać Ci pewności siebie. Wysłuchaj jej o dowolnej porze dnia, w dowolnej pozycji. Na początek delikatnie zamknij oczy. Weź kilka głębokich wdechów przez nos i wydechów ustami. Policz sekundy przy każdym wdechu i postaraj się, by Twój wydech był nieznacznie dłuższy. Pozwól swojemu organizmowi wejść w stan spokoju, w stan wyciszenia. Zasługujesz na to. Nie myśl o niczym, co cię martwi. Jesteś tu i teraz ze swoim oddechem. Możesz wrócić do naturalnego rytmu oddychania. Teraz pomyśl o tym, co w sobie lubisz albo w czym jesteś naprawdę dobry. Co najbardziej w sobie cenisz. Co takiego jest w Twoim życiu, z czego jesteś zadowolony. Być może to umiejętność okazywania miłości, nawiązywania relacji z ludźmi, albo coś zupełnie innego, na przykład sumienność w pracy, uprzejmość albo jakiś Twój talent, coś, co wychodzi Ci dobrze. Pomyśl o tym przez chwilę.
Miej w pamięci to, w czym jesteś dobry, co w sobie lubisz i uświadom sobie, że masz w sobie wielki potencjał. Ta zdolność, o której przed chwilą pomyślałeś, jest jak maleńkie ziarenko, które z czasem może rozrosnąć się do rozmiarów olbrzymiego drzewa. W tym ziarenku drzemie olbrzymia siła. Wyobraź sobie tę swoją zdolność lub to, co w sobie lubisz, w formie maleńkiej iskierki promieniującej na środku twojego ciała, blisko serca. Poczuj jej delikatne ciepło. Zobacz, jak migocze pięknym blaskiem. Zaproś tę iskierkę, tę siłę, którą w sobie masz, do rozrastania się w twoim życiu. Zaproś to światło do wlania się we wszystkie aspekty twojego życia. Niech rośnie i dodaje ci wszystkiego, co potrzebne w każdej życiowej sytuacji. Zobacz, jak iskierka w tobie przybiera na sile, jak świeci coraz mocniejszym blaskiem, opromieniając dalsze fragmenty twojej sylwetki.
Dobra energia biegnie w całym Twoim ciele. Napełnia siłą Twoje ramiona i dłonie, Twoją klatkę piersiową, plecy, nogi i stopy. Poczuj ją w sobie. Masz w sobie wszystko do tego, by żyć tak, jak chcesz. Masz w sobie wiele dobra, by ofiarować je światu, by ofiarować je samemu sobie. Pamiętając o swoim potencjale, o swoich możliwościach, odrzucasz bariery w swoim życiu. Idziesz naprzód. Możesz osiągnąć wszystko, czego zapragniesz. Weź kilka głębokich wdechów i wydechów przez nos. Dziękuję za wspólną medytację. Jeśli potrzebujesz wyciszenia i relaksu, subskrybuj kanał Medytujmy.